Ja mam generalnie totalnie brak talentu, jeśli chodzi o wybieranie, wyczucie i mam, mam problem z, z kupowaniem prezentów.
Wyjątkowy prezent tak naprawdę jest prowokacyjny. To jest mocna, mocna oprawa, więc wszyscy, którzy swoje prezenty, przyjdą i dodatkową ulgą, że nie dostali takiego, jak tutaj nasz bohater dostaje.
Natomiast e, zawsze polegam na, na mojej żonie, która, która no, ma ten talent. Coś wyszuka, coś znajdzie. Ja mówię, gdzie ty, co ty w ogóle, skąd ty to bierzesz?
Natomiast no, na, na pewno to, co się wydarzy po otwarciu tego prezentu, spowoduje taki zwrot akcji, że wszyscy śmieje się
E, idealne na każdą okazję, dla każdego, więc zawsze się radzę jej. A ja nie potrafię, po prostu nie potrafię. Nie mam, nie mam tego zmysłu i nigdy jakby prezenty nie, nie stanowiły dla mnie czegoś, co jest jakąś taką ważną, ważną e, oczywiście jest fajnie dostawać prezenty od życia w ogóle, ale jeśli chodzi o prezenty, nigdy nie byłem jakimś takim, no jako dziecko wiadomo, no to byłem pierwszy pod choinką i, i je odpakowywałem, ale dzisiaj no mam z tym problem i generalnie nie jest to aż tak ważne dla mnie.
Ja tak jeszcze dopytam, bo skoro żona pomaga w prezentach dla innych, to z kolei prezent dla niej jest ktoś, kto pomaga wybrać?
Ona <laughs> po prostu mówi mi, co chce. I tak już się złożyło, że, to, że nie ma żadnej niespodzianki. No jest łatwiej, ale faktem jest, że na przykład prosty przykład, jeśli chodzi o wodę toaletową kolońską albo perfumy, to wolę iść i sobie wypróbować i wybrać to, co mi... Bo nigdy nie wiem, kilka razy dostałem wody, które po prostu mi no, nie, nie pasowały do mnie albo mi nie, odpo, nie, odpo, nie odpowiadały, prawda? Więc, e, e, więc, więc e, z tym mam problem zawsze, z tymi prezentami.